Luksus na czterech kołach, który niektórym kojarzyły się z maszynami nie do zjechania, a niektórym z niesamowitym procesem rdzewienia. Co wiedzieć na temat Mercedesa? Prosto z mostu, zapraszam na przejażdżkę. Janis Joplin w swoim słynnym utworze pytała się samego Boga, czy nie mógłby jej kupić właśnie Mercedesa. Nic dziwnego, powstając w 1881 roku, marka przeszła do historii jako najstarszy producent wszechczasów. Zabierzmy się z początku za najbardziej rozpoznawalne cechy marki. Znaczek. Znaczek wszystkim dobrze znany miał wyglądać inaczej. W 1909 proponowano czteroramienną gwiazdę, ale ostatecznie jest taki znaczek, jaki dobrze znamy. Znak ukazuje trzy strefy, jakie Mercedes chciał opanować, czyli ziemię, wodę i powietrze, co mu się zresztą udało. Natomiast, co ciekawe, czteroramienna gwiazda miała dodatkowo reprezentować podbicie przestrzeni kosmicznej. Jak dotąd to się nie udało, choć jeszcze czas pokaże. Kolejnym znakiem rozpoznawczym marki jest kolor szary. Jakoś się do niej przywiązali i to nie bez powodu. Bierze się to aż z roku 1934, kiedy nie chciano auto tej marki dopuścić do wyścigu. Powód? Kilogram nadwagi. To aby zapewnić sobie start, ekipa podjęła jednomyślną decyzję. Zdrapali cały lakier, ukazując mieszczącą się pod spodem szarą karoserię. Następnie niejako marka powinna być kojarzona z papiestwem, ponieważ już od 1930 roku starają się regularnie wciskać swoje modele Ojcu Świętemu. Marka ma sporo rekordów na koncie, warto przytoczyć sobie te pierwsze. Na początku XX wieku 200 km na godzinę to była bariera, której przekroczyć wręcz nie wolno było. Natomiast Mercedes wszystko zmienił w 1909 roku w Anglii swoim modelem Mercedes 200 KM. Zaś w Ameryce auto zrobiło taką furorę, że Amerykanie nadali mu ksywkę Lightning Benz, bo auto rozpędzało się do prędkości 230 km na godzinę, a zatem prędkości nieosiągalnej wówczas dla ówczesnych samolotów. Mercedes W125 pod koniec lat 30. z kolei ustanowił niewyobrażalny rekord prędkości, niemal 433 km na godzinę i to na rok przed II wojną światową. A o potędze rekordu świadczyć może fakt, że rekordu nie zdołano pobić przez niemal 80 lat. Ale teraz weźmy się za niektóre modele.
Na początku XX wieku sporo osób nie miało zielonego pojęcia, jak wyglądał w ogóle samochód, kiedy w 1906 roku Mercedes dosłownie wyjechał z pierwszą na świecie hybrydą. Mercedes Mixte miał silnik benzynowy oraz dynamo dające energię elektryczną. W 1937 objawili światu 540K Speciala, mogącego się rozpędzić do setki w poniżej 16,5 sekundy. Na nowo firma zdefiniowała, czym właściwie jest technologiczny przełom w 1954. 300 SL był wyjątkowo szybki, a drzwi w niezapomniany sposób unosiły się do góry. A jego następca 300 SLR już rok później okrzyknięto najszybszym autem tamtych czasów. O PR-ze zaczęto poważnie myśleć na początku lat 60., dlatego wymyślili w 1963 600 Pullmana. Tych cacek wyprodukowali niemalże 2700, a jeździł nim tak samo Fidel Castro jak John Lennon czy Jack Nicholson. Lata 70. Firma rozpoczęła od eksperymentalnego modelu C111, gdzie 500 koni mechanicznych rozpędzało auto do ponad 400 km na godzinę. Natomiast pod koniec lat 70. Geländewagen G-klasa postawiło na nogi cały świat. Próba stworzenia samochodu terenowego zakończyła się całkowitym sukcesem. W końcu sam szach Iranu dla samego wojska zamówił 20 tysięcy. Modeli było przecież od groma. Na pewno na wzmiankę zasługuje Mercedes 190E Cosworth czy CLS. Do nowszych udanych wręcz trzeba zaliczyć model E63 AMG z 2010, gdzie niektórzy są zdania, że to najdoskonalszy sedan świata. 525 koni mechanicznych rozpędza to cudo techniki do setki w 4,5 sekundy. Peleton niech zamknie SLS AMG z 2011 roku. No, uchylane drzwi do góry mówią same za siebie. Chociaż na końcu chciałem wymienić model W124, czyli ostatni niezniszczalny model auta. Żyjemy w konsumpcyjnym świecie i nie trzeba tłumaczyć, dlaczego to auto wymieniłem. Karl Benz założył w 1883 roku swoją firmę, a Gottlieb Daimler swoją 7 lat później. Benz był zajęty produkowaniem aut czy autobusów, natomiast Daimlerowi zlatywał czas na automobilach, ale i na łodziach, czy nawet eksperymentalnych sterowcach. Daimler jeszcze współpracował z Maybachem. Razem stworzyli czterobiegową skrzynię biegów, czterocylindrową jednostkę napędową i w 1897 pochwalili się swoim pierwszym modelem Phoenix. To Daimler po części przyczynił się do stworzenia nazwy aut czyli Mercedes. A tak naprawdę sprawcą i ostatecznym winowajcą był nie kto inny jak austriacki honorowy wicekonsul w Monako. Ale wszystko po kolei. Emil Jelinek, czyli omawiany wicekonsul, nabył auto Daimlera, które wzbudziło małą sensację, ale na tyle dużą, że pan wicekonsul zamówił kolejne 4 egzemplarze. Bystrzy się domyślają, że sprzedał je z zyskiem. I to z takim zyskiem, że kiedy wrócił do Daimlera, to już miał prosty plan. Będzie zamawiał u Daimlera auta, ale w zamian otrzyma monopol na jeszcze wówczas istniejące i mające się jeszcze całkiem, całkiem Austro-Węgry, a jeszcze do tego na Francję, Belgię czy nawet Amerykę. A wszystko to pod jednym warunkiem, że marka ma się nazywać Mercedes. A dlaczego Mercedes? No cóż, córeczka tatusia zasługiwała na to, by sprzedawać auta nazywane na jej cześć. Taki to wicekonsul był. W każdym razie stąd mamy pierwszego Mercedesa już w 1901 roku, a w 1902 roku pojawił się Sphinx. Pierwszy model 35 PS ze swoim czterocylindrowym silnikiem pojemności niemal 6 litrów wyciągał całe 35 koni mechanicznych. To w tym momencie pojawia się charakterystyczna chłodnica, niejako symbol firmy. W latach 20. pojawia się Ferdynand Porsche w postaci naczelnego konstruktora firmy Daimlera. Zarówno Benzowi, jak i Daimlerowi biznesy kwitły i rywalizowali ze sobą na całego, co spowodowało, że połączyli siły, o tym już za chwilę. No nie ma tak, moi drodzy, że przez Europę przewala się dość poważna wojna światowa i że przechodzi bez żadnego echa. 1918 rok był bardzo trudnym rokiem i to dla wszystkich. I firmy obu panów nie uskarżały się na krociowe zyski. Obie firmy pogrążone w kryzysie postanowiły połączyć siły w 1924. Porzucili działania konkurencyjne, a rozpoczęły współpracę na masową skalę. Powstaje firma Daimler-Benz, a współpraca ta zawiązała się na spory okres czasu, bo aż na 74 lata, aż do 1998 roku. Model K z 1926 roku to ich pierwsze auto. Sławę zyskał Nürburg 460 z 1928 roku. Papież Pius XI otrzymał swój model w prezencie. Potem popularnością cieszył się model 770. Ten okrzyknięto nazwą Grosser Mercedes, limuzyna definiująca od tej pory standardy luksusu, rozpieszczała gładkością jazdy samego Adolfa Hitlera.
Dzięki bardzo za wysłuchanie materiału, za jego obejrzenie, mam nadzieję, że się podobał. Jak tak, dajcie kciuki do góry, jak nie, to w dół, jak średnio, to w bok. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was przyjedzie się, przynajmniej oczyma wyobraźni, swoim nowym Mercedesem. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.